Ale ta Yamaszka strzela. Teraz wyjechałem motorkiem się przejechać. Ładna pogoda, dawno nie jeździłem. A kładzisz do regulacji musi iść. <clears throat> Bo się słabo wkręca coś na obroty. Na niskich, a od połowy w górę ładnie ciągnie. Także do regulacji trzeba go oddać na synchronizację przepustnic. A ja teraz tym motorkiem trochę pośmigam. W sumie motorem to lepiej, o, bo samochody mogę powymijać. Quadem już bym tak nie zrobił. Także to jest fajna opcja. Nie wiem, czy na motor się nie przerzucić jakiś większy może. A co tu tak się korkuje? Ja pierdzielę. Ej, ale zajebista sprawa takim motorkiem, nie? Bo quadem to ja bym się nie wcisnął nigdy. A tu takie 125, leciutkie, malutkie. Elegancko. Fajnie, kurde, motor jednak lepszy niż quad. Tutaj już nie będę wyprzedzał. Ale takim malutkim fajnie pośmigać. Jakoś se pyrka motorek. Cały się lepi od plaka, bo go wypsiukałem. Trochę, żeby się błyszczał. Jakąś fotkę trzeba zrobić.
Fotki porobione. <clears throat> Można lecieć. Ale taka 125 to fajna, żeby pośmigać. Leciutkie. W ogóle czy to się nagrywa? VMAXa nie będziemy sprawdzali, bo tu nie ma co sprawdzać. Ogólnie to jakieś supermoto chyba bym sobie kupił. Najlepszy wybór by był. Taki niby krosik, fajnie by wyglądał, leciutki, mocy dużo, na koło by szedł i w teren by wjechał. Tu koła zmienić. Tak jakieś enduro na kołach supermoto. O, to by było idealne. Jakąś Hondę CRF-kę 450. To już by polatał. O Jerzyk, ja pierdzielę, jeż. Ale ciekawe, czy żywy, czy nie. Może ktoś go rozjechał. Ale nie, bo by flaki wyszły. Ale idzie. Może nie idzie, ale fajnie strzela.
No jedź, kurwa, gościu, bo ja się nie będę pod górkę zatrzymywał. O, jakie supermoto. Takim to by polatał. Fajna okleina. Ogólnie samochód jeszcze muszę umyć, także wam parę ujęć tam z myjni wstawię. I pokażę, jak te nowe dywaniki się sprawują, bo teraz w GLC mam takie jasno-beżowe, żeby do środka pasowały, ale ogólnie luks są, nie brudzą się jakoś mega. No i dużo łatwiej jest po prostu je wyczyścić z piasku, że nie trzeba odkurzać, tylko wiecie, karcherem i elegancko schodzi wszystko. Ja już się do takich przestawiłem dywaników. Dla mnie są wygodniejsze i szybsze w użytkowaniu. Po prostu myjecie samochód, dywaniki też myjecie i jest luks. Nie trzeba odkurzać, bo piasek elegancko się wytrzepuje z nich.
Mała zmiana w GLC, zmieniamy kolor dywaników, no i oczywiście wlatują EVA dywaniki, ponieważ dużo szybciej się je czyści, łatwiej utrzymać w czystości. Wystarczy, że umyjecie karcherem i nawet nie trzeba odkurzać, także po prostu duża oszczędność czasu. No i lepiej będą pasować takie jasne dywaniki do tego jasnego wnętrza. Z kodem WKZ5 będziecie mieli 5% rabatu na zakup EVA dywaników. Możecie je sobie również spersonalizować pod siebie, także polecam. Link do strony macie w opisie, a teraz jeszcze kilka fotek przed i po zmianie.
Ja pierdzielę, ale to przyspiesza do zawrotnej prędkości, że 60. Kaszel mama, wyjechałem na moto.
2010 and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, 'cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.